Dobra, ładuję sobie wszystkie komentarze z poprzedniego filmu, no i zaraz wybiorę zwycięzcę. sto pięćdziesiąt komentarzy, to co wy zrobiliście pod poprzednim filmem, to mega, mega, mega respekt dla was i bardzo, bardzo mi miło. I sprawdźmy, kto skinka z poprzedniego odcinka sobie zgarnia. W tym momencie wybieram zwycięzcę, którym zostaje Mórz dziewięć dziewięć siedem pięć. Gratulacje, stary, nie dość, że dostajesz skinka za złotówkę po prostu za darmo, to jeszcze oprócz tego dostałeś skinka z poprzedniego odcinka. A wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie na przykład takiego jeszcze raz złotego zęba, tylko w nieco gorszym stanie. Jeżeli chcecie go sobie zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. I oprócz tego, jeżeli chcecie, to wpadajcie sobie na C S G O Skinsa, klikajcie sobie tutaj plusiki w tym właśnie miejscu, wpisujcie sobie kodzik genetyczny, daje wam on dziesięć procent bonusu do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start, czyli przykładowo przy wpłacie stówki dostajecie sto dziesięć, przy wpłacie pięciu dyszek dostajecie pięćdziesiąt pięć, przy wpłacie dyszki dostajecie jedenaście, a przy wpłacie na przykład kafla dostajecie tysiąc sto. Oprócz tego wróciły natychmiastowe wpłaty na C S G O Skinsa skinami, coś tutaj ekwipunek mi się nie ładuje, ale to nie jest ważne, po prostu wróciły, więc jeżeli chcecie, to też możecie skorzystać z tej opcji. I oprócz tego za wpłaty z moim kodem dalej do zgarnięcia macie Shadow Daggersy, czarny laminat, Guta, Śnieć oraz Survivala Case Hardened. Wystarczy, że wpłacicie sobie osiem czterdzieści i Shadow Daggersy mogą trafić do waszego ekwipunku. Jeżeli wpłacicie sobie dwie dyszki, to mogą trafić albo Shadow Daggersy, albo Survival, a jeżeli trzy dyszki, to każda z tych trzech kosek może trafić do waszego ekwipunku przy każdej wpłacie. No i im więcej wpłacicie, tym większą macie szansę na prezent, ale pamiętajcie, że to jest wszystko losowe i że tak naprawdę to zgarnąć go może nawet osoba, która wpłaci osiem czterdzieści, na przykład w przypadku takich Shadow Daggersów, w przypadku Survivala na przykład dwie dyszki, a w przypadku Guta trzy dyszki, więc jest to bardzo, bardzo spoko opcja. Jak widzicie, mnóstwo osób już sobie skinki pozgarniało i dostali właśnie takie powiadomienie. I wpłacajcie tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie, jeżeli macie ukończone osiemnaście lat. A teraz już przejdźmy do odcinka. No i co, wariaci, w dzisiejszym odcinku mamy czterdzieści dziewięć złotych. Postaramy się z tego zrobić kostkę, tym razem jednak wlecimy w to nieco, nieco spokojnie. Nie będziemy przychodzili ciągle na droższe, ale to droższe, droższe, jakieś mega posrane skrzynki, tylko na spokojnie, na mniejszych skrzynkach postaram się dobić do koski. A póki co to te mniejsze skrzynki nie oddają kompletnie nic. Ostatnie dwie i potrzebujemy jakiegoś ratunku i to zdecydowanie nie jest ratunek. Ostatnia skrzynka, no tutaj tylko i wyłącznie oko mnie sac-, okej. Okej, okej, okej. Jest to oko. Czy jest to jakiś super profit? Czy jest to coś tak naprawdę mocnego? No jak mam być szczery, to nie do końca. Ja bym to zrobił w ogóle jeszcze raz w trybie standardowym. Jak to nie wyjdzie, to na przykład nie wiem... Nie wiem w sumie jeszcze co. Nie nastawiam się, że to nie wyjdzie. Pierwszy i mamy falę. Dobra, jest bardzo dobry start, ale to naprawdę bardzo, bardzo dobry start, bo pierwsza skrzynka i już tak naprawdę Case Battle zwrócił się W całości. Druga skrzynka i Case Battle zwrócił się jeszcze iks dwa. W trzeciej też ładnie. Teraz tylko żeby mu oko nie wyleciało. Jeżeli nie wyleci mu oko, ani ta minka zasrana czerwona, to będziemy w bardzo dobrej sytuacji. I ostatnia skrzynka, zobaczmy. Proszę, bez żadnego dropu u oponenta. Okej, to powinno być wystarczająco. Dobra, jest spoko. Jest naprawdę spoko, sto dwadzieścia trzy złote, no i mamy sto pięćdziesiąt łącznie w naszym dzisiejszym balansie. I tak jak mówię, ja nie chcę tutaj się porywać z motyką na słońce, od razu lecieć w jakieś mega drogie skrzynki, więc zrobię sobie tym razem dwanaście skrzyneczek. Będą tutaj anime case'y, y, colorfule i na końcu jeszcze ultra case'y, po cztery z każdej. Jeżeli nawet ten case battle nie wyjdzie, no to i tak będziemy w tak zwanym proficie, w pozycji na zielono, że tak powiem. No i zobaczmy, pierwsze dwie skrzynki, nic ciekawego. dwa sześćdziesiąt dziewięć póki co drugi najlepszy drop, bo Trosso trzy pięćdziesiąt siedem z pierwszym najlepszym dropem. No i zobaczmy ostatniego anime case'a. No to anime case bez żadnego Pegasusa, okej, no tutaj teoretycznie coś za cztery złote, ale i tak nie oszukujmy się, no nie były to najlepsze otwarcia, nie były to nawet dobre otwarcia. Za to może Colorfule odkupią winy i te naklejeczki coś ciekawszego nam przyniosą. Bo Botrosso wygrywa. A tak być nie może, no i kurwa jeszcze za siedemnaście, no. Ja pierdolę, ostatnia skrzynka. No to ultrasy, ultrasy muszą uratować. To jest do nadrobienia, to jest tylko cztery złote. No i w tym momencie już jakieś osiem. Ja pierdolę, dawaj. Czerwony item, no jakikolwiek czerwony item. Niech to będzie ten Judgment of Anubis, niech to będzie Pet Kasimov, cokolwiek sensownego. Proszę, ostatnia skrzynka, dwanaście złotych różnicy. Ja pierdolę, no. Szczerze? Mega słabo poszedł ten case battle. Zrobimy go jeszcze raz, bo to, co się w nim działo, to tutaj nie było nawet nad czym się za bardzo rozwodzić. Lecimy z tym, bot i samo. Czyli już minus dziesięć procent szans na wygraną tego case battle'a. Oczywiście mówię to w formie żartu, ale nie wiem, na bota i samu to ja nigdy nie mam farta. Druga skrzynka, anime case'ik, może tym razem jakiś Pegasus tutaj spadnie za szesnaście chyba, albo za piętnaście, no to było przyjemne. Albo ten, nawet ten anime coś, te anime gówno. Ostatni anime, no i ostatni anime tutaj tylko Baby Meduza. Oj, te anime case'y zawodzą, ale to naprawdę ultra mocno zawodzą. Zobaczymy, jak będzie z colorfulami, czy może tym razem oddadzą coś ciekawszego i najlepiej tylko mi, a nie botowi Isamu, tak jak w tym momencie. Dwa ani <laughs> anime, nie anime, a ultra case'y. I ostatni ultras, dawaj.
Oj, kurwa, ciężko. Naprawdę ciężko, ciężko, ciężko. To jest naprawdę opór, że ten case battle w ogóle się zwrócił, a co dopiero mówić tutaj o jakimś proficie, o jakiejś tutaj kostce czy o czymkolwiek. To jest opór, żeby to był zwrot i to jest dla mnie pojebane. Z dwa złote różnicy niecałe. No i kurwa, równo chyba. Okej, jesteśmy na przewadze, ostatnia skrzynka. Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to, ale tutaj wszystko tak naprawdę zrobiły te ultra case'y. Wiecie co? Ja tak łatwo się nie poddam. Zróbmy coś takiego. pięć anime case'ów i pięć colorfully. Po raz ostatni daję szansę tej skrzynce i robimy to na trybie underdog. Skoro ostatnie skrzynki na tym ultra case'ie coś ciekawego oddały, no to może teraz akurat będę miał pecha i bot Alex wydropi coś pojebanego, ale anime case piętnaście złotych dla mnie. No i zapowiada się to ciężko, ciężko, ciężko. No i jeszcze Pandemonium za pięć złotych. No daj coś w końcu temu botowi Alexowi, no on tutaj czeka, siedzi, no kurwa, dostaje cztery baby Cerberusy, dobra ty. Takie coś? Nie wiem, czy kiedykolwiek się zdarzyło. Cztery skiny o dokładnie tej samej wartości, dokładnie te same skiny z czterech otwarć po sobie. Jeżeli jeszcze z piątego anime case'a dostanie baby Cerberusa, to jestem kurwa w szoku. Ja po prostu jestem w szoku. Ale swoją drogą się do nas zbliża. pięć złotych różnicy już tylko. Jeżeli teraz z Colorfula coś jeszcze trafi, to będzie spoczko. No i spoko, foul play. I ostatni, proszę. Proszę, proszę, proszę. Nie no, kurwa, oczywiście Pegasus. Musiał w końcu się wpierdolić ten jebany Pegasus. dziewięć dych mamy. I tak jesteśmy na proficie. I tak jest proficik póki co w dzisiejszym odcinku. I zróbmy sobie może kilka mediumów, kilka indirectów. Dołóżmy... Nie, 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 na-, naprawdę już mi się nie chce nawet patrzeć na te skrzynki. Zróbmy coś takiego. siedemdziesiąt trzy złote, szesnaście nam w razie czego zostaje na próbę comebacku, ale ja próby comebacku nie zakładam i lecimy jeszcze raz w trybie underdog na dwóch graczy, tylko tym razem bot Michael. Pierwsze otwarcie, no i Uspik Ticket to Hell dla nas. No, oby to nie był dla nas żaden Ticket to Hell, chociaż póki co na to się kurwa zapowiada. Slate, dwie dyszki, no i ostatni medium, zobaczmy. No, nic ciekawego póki co do bota Michaela. Ale dobrze, to jest jedna z tańszych skrzynek, teraz jeszcze te mediumy przeżyć. Nie, to nie są mediumy, to są jakie? Indirecty, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Indirectów najmniej w swoim życiu chyba otwierają na C S G O Skinsie. Jakoś nie wiem, nie przekonywała mnie nigdy ta skrzynka, ani ceną, ani skinami w środku, ani dropami, ani żadnych przyjemnych przeżyć z nią nie miałem, więc po prostu jej za dużo nie otwierałem. Za to ultrasów i mediumów otworzyłem w swoim życiu cholerę i jeszcze trochę. I zobaczmy, czy ostatni ultra case jeszcze coś ciekawego nam da. No nie daje ani nam, ani botowi Michaelowi. I ostatnie dwie skrzynki, dawaj.
Pizda, ale to dosłownie pizda. No i piętnaście złotych różnicy, bot Michael. Chuj mi w dupę, piętnaście złotych dla mnie. A nawet nie, ja pierdolę. No i patrzcie to, ten case battle się nawet nie zwrócił. No coś jest nie tak dzisiaj z tym moim szczęściem. Zróbmy sobie coś takiego. Może to będzie kluczem do rozwiązania całej naszej zagadki. Oczywiście, jeżeli to nie wyjdzie, to dam sobie jeszcze jedną próbę zrobienia kosy z pięciu dyszek, ale jeżeli za drugą próbą też nie wyjdzie, no to ja już się poddaję. Ale póki co pierwsze otwarcie i ciągle pierwsza próba. I drugie otwarcie, no i kurwa, musi mi wypaść pierdolony hit treated za trzydzieści cztery złote. pięćdziesiąt pięć oddał ten case battle. No już byśmy byli z powrotem w zerze. W zerze, no to źle brzmi, no ale na zero po prostu. Sprzedajemy to. Sprzedajmy sobie jeszcze tego skinka i mamy z powrotem pięćdziesiąt dwa złote. Wiecie co? Wróćmy sobie do tego. I do tego jeszcze jeden low case. Trzy osoby. Tryb under. No nie może mi ciągle kurwa sypać. Od kiedy odpaliłem tego jebanego underdoga, to tutaj wszystko zaczęło się psuć. Więc ja liczę, że teraz w końcu coś się zmieni. Hasłem w dzisiejszym odcinku niech będzie na przykład y, jaką skrzynkę wy wolicie. Czy Elemental Sticker Crafty, czy Charakter Sticker Crafty. Y, no i co? No i póki co, że tak powiem, gówno. Bot i Samu, no bot i Samu, no bot pierdolony i Samu i bot pierdolony Emily. No jakby się to mogło skończyć inaczej? Ja pierdolę, no takie dropy mamy. W dzisiejszym odcinku, widzowie, to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. A dzisiejszą próbę po prostu przemilczmy, zapomnijmy o niej. Swoją drogą zajebiście oddał ten case battle dwieście złotych prawie. Szkoda, że nie dla nas. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Widzimy się jutro. Elo.